Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecrafta sezonu trzeciego. Jak nagrywam ten filmik, znaczy może inaczej, chciałbym Wam bardzo podziękować, bo jak nagrywam ten filmik, mam 297 widzów, za co Wam bardzo dziękuję, bo widzę, że Wam się to jednak dosyć w miarę podoba, dosyć w miarę podoba, geniusz. Dobra, na pewno te odcinki już teraz będą częściej i takie tam inne pierdoły. Zacznijmy od tego, że tutaj się... Kurwa, pokazałem. Tutaj się prawie nic nie pozmieniało. Ale tak, pierwszą rzecz, którą dzisiaj bym chciał zrobić, to jest rzecz z modu Equivalent Exchange, która się nazywa, już wam pokazuję, Destruction Catalyst. Tak. Tworzymy ją w sposób taki jak Nova Catalyst. Dobra, może wam zresztą pokażę. Bierzemy, ja już sobie to wcześniej zrobiłem, ale wam pokażę. Bierzemy, widzicie, ile Mobius Fuel już nam się zrobiło? Wyjmiemy go może od razu. I teraz tak, Nova Catalyst robimy w taki sposób. Bierzemy zwykłe, normalne TNT, wiecie, piasek tak ułożony, nie, tak ułożony gunpowder, a piasek te cztery kratki, nie? Bierzemy tu, bierzemy Mobius Fuel na dół albo obok i mamy Nova Catalyst. Ja nie będę robił, bo już mam zrobione. Dobra. Potem jeszcze będzie zapalniczka, ale zapalniczkę każdy umie zrobić. Mobius Fuel, no to właśnie z Energy Collectora MK1 pozyskujemy. Dobra, i bez zbędnego gadania zaczynajmy. Mobius Fuel, Nova Catalyst, Destruction Catalyst. Teraz tak, może ważną informacją dla Was będzie to, że on zużywa paliwo, a paliwem, Boże się coś nie mogę, a paliwem w Equivalent Exchange jest na przykład redstone, węgiel, glowstone dust, glowstone, Mobius Fuel i takie pierdoły. Jeszcze jest Arterial Fuel, gunpowder i takie pierdoły. Ja będę korzystał w sumie z glowstone'a, bo jak mam zainstalowanego moda Elemental Creepers, to akurat dużo mi się pojawia tych, no wiecie, tych takich glowboom <laughs> creeperów. Jak widzicie, troszeczkę się tu pozmieniało. Przy okazji poprawiłem też solary, bo one mało mi energii dawały, teraz lepiej. Od razu wam mówię, że to jeszcze są stare wersje, znaczy, no, stare wersje modu, będę je musiał między odcinkami zaktualizować, bo teraz po prostu nie chciało mi się, byłem taki najarany. O, jakiś tam fragment. Dobra, jeszcze jedną rzecz, póki wyjdziemy, jest to, że chciałbym wam pokazać, jak wam zrobić taką książkę, która pokazuje nam z modu Thaumcraft dotychczas odkryte receptury, nie? Bierzemy jakikolwiek fragment Lost Knowledge albo Forbidden, jest jeszcze chyba Tint i Eldritch.
Układamy tak, dostajemy Taumonimo... Co? Taumonomi... Nie wiem, jak to się czyta. <laughs> Napiszcie w komentarzu, jak to się czyta. Dobra, i teraz otwieramy i widzimy wszystko, co nam się udało znaleźć. Ja na razie mam chyba tylko 3 odnalezione. Aha, 3. Wand of Bone i Crucible of Ice. Jeszcze zrobimy sobie, póki nie wyjdę, Crucible of more vis and is more. Przetłumaczę może. Ten kociołek, bo ja tak mówię na Crucible, kociołek, jakby to przetłumaczyć. Przytrzymuje więcej wisu i jest bardziej wydajny niż podstawowy. I kiedy jest pełny, to no, emituje energię redstone, nie? Czy na przykład jakbym sobie, może tak, weźmiemy go sobie, jakbym sobie na przykład na nim albo na górze postawił redstone torcha i by był pełny, to by mi się zaczęło pewnie świecić. Zaraz wam pokażę, co się robi. Puśćmy sobie, o. I zróbmy sobie tak. Redstone, Spider Eye i tu był chyba Crucible, nie? O, dobra, działa. Dun, Crucible of Ice. Super. Postawmy sobie nasz nowy kociołek tutaj. O, fajnie wygląda. Patrzcie, takie czerwone oczko. Fajne, fajne. Włóżmy sobie naszą książeczkę tutaj. Dobra, i może tak jeszcze, zanim jeszcze pójdziemy, to zróbmy sobie, się pewnie większość z Was domyśla, co ja będę robił. Tak, prześpię się. No to tego też się mogli się, to też się mogli się domyśleć, że się pójdę spać. Dobra, zrobimy sobie coś takiego. O, raw carbon fibre i teraz sobie zrobimy raw carbon mesh. Do tego jeszcze będzie nam potrzebny kompresor. 8 chyba nawet, albo 6. Coś takiego, to gładkiego kamienia. Zobaczmy może. Kompresor jest. Electronic Circuit i machine block. Dobra, weźmy sobie to. Chyba że mam jakiegoś machine blocka. Mamy kable. To jest, to jest, to jest. Zróbmy sobie machine blocka. Zróbmy sobie... Nie, zróbmy, tylko weźmy dwa redstone'a. Okej, zróbmy teraz. Nie tak. Tu, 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 tu. Super. Słowo jakoś tak. I tutaj był stone po bokach. Okej. Dobra, mamy. Mamy. Teraz tak, gdzie ja bym to postawił? Hopka. Holy crap. Nie no, wiecie co? Możemy sobie tu, tu. O, chyba tu nawet postawię sobie. Dobra. Postawimy sobie do tutaj. Okej. Tutaj. Okej. Postawmy sobie nasz kompresorek. Działa, działa.
Zakopmy sobie tą ścianę, żeby było ładnie. Włóżmy sobie raw carbon mesze. Weźmy sobie to marblem. No i okej. <clears throat> Sorry. No i okej. Trochę mi siada gardło, ale to tam nie będzie żaden problem. O, dobrze, już mi się dużo tego zrobiło. Okej. Jedną jeszcze rzeczą, którą zrobimy, to jest tak. Zrobimy sobie coś, co się nazywa Mixed Metal Ingots. Do tego jest nam potrzebny tin i nam jest potrzebny brąz do tego. Już wam pokażę, jak to się układa. Bierzemy brąz, nie? Chyba tak. To tutaj, to tutaj, to jeszcze tutaj. Pomyliłem. Dobra, jest. Uf, uf, uf. Mixed Metal Ingots. Robimy sobie tego na maksa, bo to nam się bardzo przyda. Po każdym stacku. Hop. Dobra, mam 42 sztuki. Wystarczyć. Mało mamy diamentów. Chciałam dzisiaj coś z diamentami zrobić, ale mam ich... Oj, mam ich za mało. Chyba, żebym pozamieniał. O, dobra. Jeszcze na szybko, póki mamy... Zrobimy nasz pierwszy Klein Star. Bo on jest super przydatny, bo z tego sobie później diament będziemy mogli robić. Klein Star robimy z tego, co pamiętam, że było Mobius Fuel 8 i diament w środku. O, Klein Star Ein, super. Teraz tak, schowajmy. Może nie, weźmy nasz Klein Star. Klein Star to jest bateria, to jest tak jak na przykład byśmy wzięli nasz batpack na przykład, tak, albo MFI. Można pokazać na książeczce. Klein. No i widzicie, jest tyle różnych opcji. No one tam, to jest oczywiście Klein Star Ein podstawowy, ten się robi z 4 Einów i tak tam inne pierdoły. I teraz tak, Klein Star A Ein ma 60 tysięcy pojemności energii EMC. Czyli no to mówiłem wam tak jak zwykła bateria. Naładujemy go trochę. O. Już mam 28 tysięcy. Nie, i mogę sobie na przykład, mogę sobie zamienić tamto na diamenty. On działa tak jak ten, że nie musimy wtedy nosić glowstone'a, także ja bym to sobie zrobił. O, widzicie, nawet mi energia jeszcze, kurczaki została. Jest ok? Ok. Przepalimy sobie jeszcze jeden, jeszcze jeden. 1200 zostaje, dobra, weźmy sobie. Dobra, bardziej tego już nie uprościmy. Wrzućmy sobie tutaj i będzie ok. Jeszcze na wszelki wypadek wezmę sobie 3 glowstone'y. Ok. Super. Tu już, tu już, tu już. To możemy sobie wykopać, bo to było tylko po to. Na razie to tutaj też rzucimy. Core cable też sobie tu rzucimy. O, tu już prawie. No. W sumie to póki nam się... O, już nic nie maceratoretuje. Fajnie powiedziałem, nie? Nic nam się nie przetwarza. Weźmy sobie...
Hop. Przepalmy to. To sobie wrzućmy, żeby to się nam, Boże, przepalało. Uff, dobra. Teraz tak, będzie nam potrzebny kolejny machine block. Nie mamy jednego irona. What a fail. Dobra, przepalmy sobie. Ok. Weźmy. Mamy. <laughs> Weźmy, mam. Chociaż nie, on mi nie potrzebny. Nie, on mi jest potrzebny, no bo na advanced. W sumie to na takie dwa nam będą potrzebne. Ojeju, jeju, jeju. Za dużo po prostu tego zrobiłem, nie? 2T i 2T. O, super. I będzie nam jeszcze potrzebny macerator. Działa klucz. Kluczyk. Kluczyk. No gdzie jesteś, kluczyk? Kluczyk. Kluczyk, noż kurde. Może ty się rozwaliłeś? Dobra, zrobimy nowy. Oj, tak, tak. Na razie taka nudniejsza rzecz, ale później ja pokażę. Dobra, będzie potrzebny macerator. Macerator? Ojejku! Czemu ty nigdy nie pomagasz? Osłabiasz mnie tylko, macerator. Tylko to teraz jest trochę źle, że to tu podłączyłem. Poczekajcie, trzeba zmienić trochę okablowanie. O. Bo tu nam będzie musiała stać ta czerwona pochodnia, żeby to wszystko dobrze działało. Tu nawet. Dobra, będzie dobrze. Wierzę w to. Mamy macerator, mamy to, mamy to, dobra. Jeszcze, co nam będzie potrzebne? Czekajcie. Item. Kasujemy. Mace. Rotary macerator. O Jezu, jeszcze Refined Iron. Jesus. Dobra, idziemy to wszystko przetopić. Szybko, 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 szybko. Dobra, przy okazji jak nam się przetapia, zrobimy... Ojej, Advanced Machine Blocka. To były Carbon Fibre i Advanced Alloy. Dobra, mamy Advanced Machine Block. Teraz 5, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nam potrzebne. One more, one more, one more. Podziękował. Dobra, zróbmy sobie rotary macerator. To jest ulepszona wersja maceratora. Ona się może, jakby to określić, rozpędzać. No mogę tak to, co źle. O, dobra. I teraz tak, żeby utrzymać jej rozpęd, fajnie to wytłumaczyłem, Po pierwsze, co musimy zrobić? Musimy cały czas non-stop dostarczać mu energię, nie? Czyli na przykład ona zużywa sobie za to, że się, powiedzmy, kręci, widzicie? Speed 0 i teraz lever, czekajcie, zrobimy sobie dźwignię. W drugą stronę, co? No pewnie. Postawmy, hop. I ona się będzie rozpędzać, nie? I teraz jak włożymy sobie tutaj copper ore, wrzucimy sobie, to ona nam będzie o wiele szybciej mielić. No i ona się będzie tam z czasem rozpędzać. Teraz zrobimy sobie piec indukcyjny. Machine block. Weźmy tu, weźmy to, weźmy sobie jeszcze dwa te carbon plate'y. Zróbmy sobie Advanced Machine Blocka. Hop. Dobra, teraz copper. I teraz elektronik jeszcze. Piec. Teraz uwaga. O, bo to mogło być niebezpieczne równie dobrze, ale teraz jest ok. Dobra, zróbmy sobie teraz tak. To tutaj, to tutaj i chyba wszędzie był copper, ale pamiętam. Dobra, pamiętam. Postawmy go sobie tu. Zobaczmy, czy się będzie rozpędzał. Chyba nie, to mu też zrobimy dźwignię. Nagrzewa się, jak to dźwignię ma? Też się nagrzewa. Aha, czyli jak mam jedną dźwignię, to ona wędruje przez bloki, też się nagrzewa. Ok, no i widzicie, teraz nam o wiele szybciej ten macerator działa. Dobra, to jest... A, skubane, myślałam, że dwa naraz robi, a to nie tak dobrze, nie ma tak dobrze. No i tak nam bardzo szybko to piecze. Dobra, odłóżmy z dety. W sumie do kompresora bym wrzucił. O, to. Niech się robi. Odłóżmy to, to, bo to nam niepotrzebne. To sobie tu schowajmy. To mamy. Sobie klucz włóżmy. Pięknie, jeszcze tylko książeczkę sobie tu włożymy. Dobra. Kolejną rzeczą, którą zrobię, będzie tak. Potrzebne mi są znowu deski, które nie wiem po co odłożyłem. I Tak, wgrałem moda Mine Colony. Jak mnie prosiliście. Mod Mine Colony jest. Prześpimy się jeszcze. I wyruszymy tam na jakiś tam płaski teren, który znajdziemy. Postawimy to. Będzie spoko. Dubla. Teraz tak pomyślmy. No, wiecie. Może tak, pójdźmy tam na razie. Ok, jest gotowe. Hop. Ale to było słabe. No traf, no proszę cię. Dobra. No god damn it. Gdzie dumyt? Dobra. Później tą trzcinę pozbieram. Na razie mi nie jest potrzebna. O, przy okazji pokażę, jak działa Destruction Catalyst. Widzicie? Hop. I robi 3 na 3. Jeśli naładujemy, robi nam spory tunel dosyć. Ona wypada w postaci takiej kuleczki fajnej. I tak będziemy kopali. Później do Twilight Forest się szybko wybierzemy. Użyjemy tego kilka razy, tylko oczywiście, wiecie, to energię zżera nam, nie? Weźmy się wydostaniemy stąd. Bo bałaganu narobiłem. Nie wziąłem tego. No wiecie czego. No wiecie czego? No musicie wiedzieć czego. Philosopher's Stone, o. Teraz nie chciałbym, żeby to było jakoś specjalnie dużo, bo będę musiał robić teleport pipe'y, a tak średnio mi się chce to robić. Ale dobra, chyba przeżyjemy. Hop. Nie wiem, ile nagrywam, ale chcę te 4 rzeczy, które zaplanowałem. W sumie nie, to będzie więcej tych rzeczy, ale dobra, nieważne. Chciałbym znaleźć, kurczę, jakiś taki płaski teren. Ludzie, płaski teren, please. Please, płaski teren. Czekajcie, może to coś będzie, nie? X. O. Tam są jakieś jeziora, wody. Tu mi się tego nie chce zbytnio kłaść. Beach, please, no. Ja tak dużo proszę. O, no i tam jest tak, nawet co to jest? Tak jest tam nawet znośnie. No i okej, tu sobie drzewa powycinamy. Dobra. Tu postawimy sobie nasz town hall. Dobra, sorry za małe cięcie. Na czym to my? Aha, tak. Postawiłem swój ratusz już. Teraz powinien nam się tu ludziki zacząć spełnić. Dobra, poczekamy, zobaczymy. W tym samym czasie ja tutaj troszeczkę wyrównam. O. Teraz tak.
Zbierzmy czarne kulki. Ciągle nie wiem, czemu to się nie spawni. Poczekajcie, może bierzemy to. Postawimy tu. Nie wiem, nie spawni się. Czekamy na razie, zrobimy sobie tutaj portal. Idziemy do domu. I teraz tak, zróbmy sobie znowu, weźmy deski, mamy deski. Weźmy żelazny kilof, który powinniśmy mieć. Zróbmy sobie, czyli tak, pierw zróbmy mu dom. W taki sposób się robi dom. A w taki sposób powinno się chyba... To ja wiem, na jakiej to jest zasadzie, to ja nie chcę. To jest dwa powinniśmy wejść teoretycznie. O, dobra. Okej, zróbmy mu żelazną łopatę jeszcze. I zróbmy mu stek pochodni, bo tyle on chciał. Mamy wszystko. Teraz wrzućmy sobie tam. O, super, jesteś już ziomuś. Postawimy ci domek tu. Postawimy ci domek i kopacza postawimy. Kopacza postawimy tutaj. Kopaczowi wrzućmy temki. Hello, hello. Zrobimy z tego kopacza. Dobrze, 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 dobrze. Super. Jaks, to masz. Drzewo masz. Kopiesz? No, super.
No i co? Kopiesz? No, dobra. Kopię koleś. Wow. Ok, czyli to już mamy zrobione. Teraz tak, wróćmy się znowu do naszej bazy. I zaczniemy buildcrafta dzisiaj. Troszeczkę tylko, ale zaczniemy. Zróbmy sobie trochę desek. I zróbmy sobie wooden transport pipe. Zróbmy sobie również kilka dźwigni. Nie ma modu? To słabo, że nie mam tego modu. Dobra, to zrobimy inaczej. Zrobimy sobie... Czekaj. Red stone edge. Dobra. Piston. Deski. Redstone, deski. Cobble. To jeszcze jest potrzebne. Piston, wooden geary. I trochę drewna jeszcze więcej. Dobra, zajmijmy się budową. Zacznijmy od pistona. Nauczymy nasz stół do transmutacji, jak się robi pistona. Teraz zbudujemy sobie trochę wooden gearów. Ok, zbudujmy sobie nasz Steam Engine. Teraz zamieńmy sobie tutaj na stone'a. Zróbmy sobie stone transport pipe. Poszukajmy sobie item teleport pipe. Uuu, ale słabo. Nie stać nas na razie. Zobaczymy, czy to jest daleko od naszej bazy.
Jezus Maria, 89 metrów. Oh shit. No może poczekam, aż wróci. Co ty tam robisz, mistrzu? Jakiegoś kija znalazłeś? Ja ci pomogę. Bum! Cześć, Kostek. Bum, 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 bum. No i tak się tym kopie czymś. O, ile kryształów. Oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit. Weźmy to, wyrzućmy dyrta. Nic tego nie ma. Wróćmy do domu, bo to nie pora na... Dobra. On tam sobie kopie ładnie. Pochowajmy nasze gówna. O, znowu mi się teksturka zbugowała, ale... Zium, zium. Zium, zium. No, teraz jest ok. Jak sobie tu przepalamy wszystko. Dobra. To chyba wiecie, co będzie na razie w tym odcinku. Planowałem jeszcze zrobić system logiczny, tak, że na przykład bym sobie stał tutaj, tu by ze ściany wychodziła taka rura, brałbym sobie, albo dobra, jeszcze zrobimy jedną rzecz. Taki kobel. I jeszcze się prześpimy przy okazji. Ale wiecie, stałbym sobie. Zrobimy sobie jeszcze klucz. Dobra, tylko jedna wystarczy nam. O, mamy klucz. I na przykład wiecie, załóżmy, że... Czekajcie. Request logic pipe. Stalibyśmy... A, czekajcie jeszcze chwilkę. Basic Logistics.
Boże, Diamond Transfer. No to jest jakaś droższa, nie ma jakiejś tańszej? Logistic Chassis. Mam transport pipe, ale to jest drogie wszystko. No, także myślę brać diamenty. Logistic Chassis MK4. No, tym się będziemy bawić w przyszłym odcinku, także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Minecrafta sezonu trzeciego. Pa, pa.